Czego szukam w kobiecie? Prawdę mówiąc, jak już jestem w kobiecie, nie szukam niczego więcej. Witam serdecznie w kolejnej odsłonie Torchlight. Ja jestem Boogie, to już trzynasta część, oby się nie okazała pechowa. E, jak już wcześniej wspominałem, jestem członkiem ekipy TheBBRcast, jesteście na kanale TheBBRgameplays. Żeby kurwa łatwo nie było, trzeba się skupić, <laughs> co jest czym. <laughs> Okej, no to co, lecimy. Ostatnio zrobiliśmy jakieś poboczne zadania, ale teraz wracamy do naszego głównego zadania. Dalej jestem chory. <coughs> I to nie chodzi o to, że za dużo palę, bo w ogóle nie palę. A jak wy palicie, to co ja mogę wam poradzić? Rzućcie palenie. Szkoda pieniędzy. E, nie wiem, jak to dalej nam, da, daleko nam zostało tej, tej gry. Mam nadzieję, że w sumie nie, nie za bardzo, bo już naprawdę jestem troszkę znudzony, znudzony tymi klimatami podziemnymi. Uja, Jezu, jak tu zielono, zielono mi! Och, pamiętam moje osiemnaste urodziny. <laughs> Nie było grama alkoholu, ale było gramy czegoś innego. <laughs> Ale to były dawne czasy. No, a zdychaj. Patrzcie, to w ogóle mi nic nie wyrzuca. Dobra, lecimy dalej. No, moje osiemnaste urodziny to było też dobre, no. Podobnie jak osiemnaste urodziny spędziłem również premierę Titanica. Uuu, co to kurwa jest?
I thought you would come.
Wiedziałem, że przyjdziesz.
How could you resist the call of Ordrak?
Jak mogłeś się oprzeć wezwaniu Ordaka, kiedy ten kolos zawładnie tobą, transformacja będzie ukończona.
Once this colossus has subdued you, your transformation will be complete.
O kurwa. O Jezu! Mamo, ratuj! Dobra, no to co? Trzeba... Fuck! Nie, to nie Diablo, już miałem wciskać klawisz, żeby przeskoczyć. <laughs> Ja pierdyle. Eee, nie będzie jakoś strasznie źle. I co? Poszedł się jebać. Eee, to było proste. To nie wyrzucił niczego specjalnego z siebie. Pchi. No, więc jak już wspominałem, ee, <laughs> premiera Titanica w kinie na zadupiu. To była jazda, ludzie. W życiu nie widziałem lepszej komedii, oczywiście po paru gramach. <laughs> No, żeby nie było. Okej, co my tu mamy? A, portal do miasta.
Tremors are subsiding. My
You have gained a task.
Dobra, mamy kolejne zadanie. Coś tu mamy. A, patrzcie, secret. A, nic ciekawego w zasadzie w nim, ale zawsze coś. Lepszy ryc niż nic, nie? Lepszy wróbel w garści niż coś tam na dachu. <laughs> Schody na dół. Lecimy na dół, spadamy. Znowu kolejny test na homo nie wiadomo. Ja się skłaniam w tą stronę. <laughs> No, dawaj, dawaj.
For hours I could feel the heat building.
Fragment z dziennika kogoś tam.
The rock beneath my feet grew warm and sulfur.
To dajemy sobie czytać? Nie? A da, podarujemy sobie. No, wreszcie jakiś nowy environment. Oby na długo. Znaczy, oby nie na za długo, bo... <laughs> hmm, tak się zastanawiam, jak długo... O, oh jest, to, to się poszły walić, ten jeszcze. Oh, yeah! Tato, byliśmy niedobrzy, zlej nam skórę! Zleję wam skórę! Wy bękarty cholerne! No to co? No lecimy dalej, nie? Walimy wszystkich tych bękartów. O, tu kurde, pełno tych zaułków. Coś czuję, że ten wybuchnie. Dobra, już nie zdąży. Co to jest? Jezu! Wiecie co? To jest... Coś czuję, że tu będzie ostro prądu. <laughs> O kurde! <laughs> Ja pierdyle, ja mam jakiś ten... E, <laughs> przeciwko piorunochronom. Znaczy piorunochron jakiś, <laughs> przydałby się. O, beczka, no to co, walimy bekę, nie? Ja pierdyle. Coś czuję, że będzie tutaj trudniej niż wcześniej. No, chociaż może nie. Level dwudziesty trzeci.
Inexperience.
Jeszcze jeden level i będę mógł założyć sobie ten garnek na głowę, co tam mam. Tak mi się wydaje przynajmniej. Okej, dobra. Ale coraz bliżej piekła jestem. Coś czuję, że to jest ostatni level, wiecie dlaczego? No bo już pod to, po, po, głębiej już się chyba nie da. Jeszcze może ze dwa levele tej, tej budowli. No ale już nie będę w stanie wejść w... pod lawę. <laughs> Znaczy nie chciałbym. <laughs> Ach, nawet nie zdążyłem go. Alright. Udało mi się jej ominąć. To jest. No kto? Ja czy ty? Ja czy ty? I z obrotówy. <laughs> A tak... No zbieraj się. A tak poza tym to w grudniu, dwudziestego dziewiątego grudnia dwa tysiące dwunastego roku o godzinie, niech szybko zerknę, piętnastej mojego czasu będę na meczu. E, gra Hibernian Celtic w Edynburgu. Jak ktoś chciałby się spotkać, serdecznie zapraszam. E, no, to, no to w sumie tyle, jeżeli chodzi o, <laughs> o ogłoszenia. Ogłoszenia parafialne. Usiądźcie, moi drodzy. Okej, właśnie niedziela dzisiaj.
Okej, no to lecimy dalej. Nie to, że się łudzę, że Hibernian wygra, bo ja mieszkam w zasadzie obok tego ich stadionu i byłem na ich meczu raz czy dwa. Ale no, Celtic zobaczyć. No, no, no. Ekipa, która rozwaliła Barcelonę. Dobra, może nie rozwaliła, ale wygrała w uczciwej walce. Okej. Dobra, ten martwy, ten martwy. O, jaki... Ten jest duży. Ja nic nie mówię, ale on jest kuźwa wielki. <laughs> Oh, shit. Trochę mi to potrwa, zanim go utłukę. Oh, shit. No już! <laughs> Martwy. Dobra, to wiecie co, ja może... A, przyglądnę się, co ja tutaj mam. Oczywiście, raz, dwa, trzy... Oh shit, fuck, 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 fuck. Niewiele tu mi się przyda tak naprawdę. Okej. Tu coś mamy wartościowego? Nie mamy nic. Zwój identyfikacyjny oczywiście zabieramy. A to jakiś bandytyzm i tyle. Nie ma, nie ma, nie ma, nie ma, nie ma. Co to jest? Nie wiem. O dupę rozbić. A to też do bani. A to też do bani. Co ja na to poradzę, jak to wszystko jest do bani? No to co, lecimy, lecimy dalej. Nie ma nic tutaj do zebrania. Co to za żygi zielone? Jezu, wstydzilibyście się, no. Ja wiem, że za matkę macie monstra, ale... Oh yes. Oh yes. Oh. Czuję się podniecony, podniecony niczym zwierzę. Dobra, zbieramy wszystko po kolei. Tak się zastanawiam, w co grać następne. Eee... <laughs> Uuu, coś złotego, coś złotego. E, więc... E, gdzie to jest? To jest dupę rozbić. E, no, więc wymyśliłem, że może będzie to... Co ja mówiłem? Bioshock. Ktoś chce, żebym zagrał w Bioshocka? Czy jak to się tam nazywa? To może być ciekawe. Strength required. Co to ma? dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć do dwieście pięćdziesiąt? To przydałoby się chyba z tego skorzystać. Eee, Okej. Czyli potrzebujemy siły na... Na ile tam było? Straciłem rachubę, kurde, no. Eee, sorry, wybaczcie. A, ty cwelu jeden. Ty psie, to miał być mój.
Okej, no to co? To ma mieć... O, już mogę. czterdzieści miało być. Okej. Wygląda przyjemnie. Wow. Może jeszcze jakiegoś tu talizmana dorzucę? Co to jest? Weapon plus cztery obrażenia. Co tu mamy? Plus cztery obrażenia. Plus sześć ice obrażeń. Elektryczne obrażenia. czternaście zdrowie skradzione. No niech będzie. Zdrowia nigdy mało. Na zdrowie wszystkim. <laughs> No właśnie. Coś to taka cisza. O, jest, jest, jest. Ha, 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 zagraliśmy w kości. I co? Spróbujemy coś z tym zrobić?
Fortune smiles on you.
Wow. I co? I dupa. <laughs> Dobra, lecimy dalej. Tu mamy złoto. Mogliśmy tam na dół zejść, albo się przywitać z nim. No gdzie ty idziesz? No ja rozumiem, że nikt nie chce umierać, no ale to tylko gra. W grze wszyscy umierają. Ja pierdyle i teraz wróciłem się tyle tylko po to, żeby... Kuźwa, no. Tak to jest, jak się na mapę nie patrzy. Ale przynajmniej nie rozwleka się mi to. Nie wiadomo jak strasznie. Right. Ktoś przeżył? <laughs> Ja przeżyłem. No, już niewiele. Coś, coś mi tu... U, jaki most nad lawą. Okej, beczka. Dobra, lecimy dalej. Ktoś mi powiedział, chyba misiu kolorowy, że grę można kontynuować po tym, jak się ją przejdzie. Tak mi się wydaje. Nie wiem, czy ja ją będę kontynuował, może. <laughs> Przecież to... Ach, pasek jakiś dostałem. Nie dość, że paskiem dostałem, bo paskiem kto lubi dostawać paskiem od ojca, nie? Okej, lecimy dalej. Alright. Nic się nie dzieje w tej grze. Na zewnątrz też się nic takiego naprawdę nie dzieje. <laughs> Ale pożecie walić. Co? I koniec? Myślę, że tu wejść gdzieś mogę albo coś. A, tu jest przejście, idziemy dalej. Pewnie zauważyliście, że już troszeczkę olewam wszystkiego, wszelkiego rodzaju, um, jak to się mówi, wejścia. Pewnie będę później tego żałował, bo mi zaraz ktoś dopowie, że a, tam trzeba było wejść, tam było coś super takiego. A żeby drugi raz to zobaczyć, będzie trzeba Jak ja to mam przejść? Hej! No to co, zawracamy? No kurde, bo mi misi kolorowy nie wybaczy. A, lokal, lecimy, lecimy, lecimy. No, czadam, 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 biegnie, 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 biegnie. Kurde, jak Usain Bolt na sto metrów. Ciekawe, jak długo byłby w stanie biec. Usain oczywiście. Tu nie ma nic, tu nie ma nic. O. <laughs> Okej. W dobrym kierunku idziemy. Do naszego secreta. Okej. Tak jest! <laughs> Mamy to, co chcieliśmy. Eliksir jakiś tam, a walić eliksir.
My inventory is full.
My inventory is full. Dobra, to co my tu mamy? Pasek jakiś? Daj nam coś ten pasek? Nic ciekawego. A, to też nic ciekawego. Chwilę, wrócimy sobie diamencik tu. Weźmy to, to.
My pack is full.
Popatrzmy, co my tu mamy ciekawego. Jest coś? Nie ma nic ciekawego. No to co? Piesku?
Your pet has departed.
No, a my, <laughs> a my kurwa znowu pobiegniemy naokoło. Przywincie sobie może zam, ten, zamknę gębę, żeby nie gadać, to akurat będzie na drugą stronę. <laughs> Dobra, obiecałem nie gadać, ale nie będę przecież tak siedział cicho. Że się urodziłem, żeby gadać. W pracy gadam, w domu nie gadam. Wracam do domu, mam mieć ciszę spokojną, taką całkowitą, grobową ciszę. Jak mój syn do mnie czasami gada i Jezu, on kiedyś do mnie, ja niego, Antek, ale ty strasznie dużo gadasz. Wiecie, co mi odpowiedział? Wiem, bo lubię. I tyle, <laughs> kurde, nie ma z nim gadania. <laughs> Ale musi mieć po mnie tą gadanę. Okej, lecimy dalej.
My pack.
Co to było?
My inventory is full.
Jak to full? Dobra, pies za ile wróci? Za minutę dziesięć sekund. No to się powiedzmy wrócimy. Pójdziemy tu na górę. No, zapozabijamy ich tu wszystkich dookoła. <laughs> To jest jakiś kurde clown. Clown patafian! Clown patafian! Arr. I ostatnie moje słowo nazywa się Dead. You're dead, bitch. Okej, za ile ten pies wraca? czterdzieści sekund jeszcze. Czekajcie, może to coś mam, że tak powiem, niewartego w moim inventory, że mogę to wypieprzyć bez wyrzutów sumienia. O, to mogę, tego mogę się pozbawić, tego mogę się pozbawić, tego mogę się pozbawić. A, tego też byłem w sumie niepotrzebne. Mm, okej. Dobra, no to co, lecimy, zbieramy <laughs> kolorowe. I co myśmy tu dostali?
Nie no, dostaliśmy jakiś Magic Level Armor. Unique. Magic czterdzieści sześć required. Oczywiście, że będziemy mieli zaraz Magic czterdzieści sześć. Zrobimy coś magię. Uuu, dużo mi brakuje do czterdziestu. Chyba nie będziemy mieli tego czterdziestu sześciu. Ale pech. Ja pierdyle, trzech mi brakuje, no. Jak zwał, tak zwał, trudno. To może za chwilę, ale pasek, pasek nic mi nie daje.
Your pet has returned.
O, mój pies wrócił. To wiesz co, psie? <laughs> Pozbieraj od razu to. Eee, Okej. Też sobie dostaniesz. Co to jest? To jest nic. Też sobie dostaniesz. Tarczy. Z tarczami nie chodzimy, przecież mam dwa siekierka, nie? Dwa siekierka muszą być. A to też już mi niepotrzebne. Okej. Wygląda, że tak powiem, nieźle. No, to lec lecimy, lecimy dalej. O, shit. Jakoś tak łatwo nam idzie ta gra. Ja wiem, że na easy gram, ale co ja na to poradzę. Obiecuję, jak będziemy grać coś innego, na przykład z chłopakami w Diablo. A, tu jest jeszcze jakiś. To będziemy grać na jakimś lepszym poziomie, znaczy wyższym. Co najmniej Nightmare. Właśnie, ponawiam swoją prośbę. Jak tylko jak grasz w Diablo i masz postać poziomu pięćdziesiątego, jakąkolwiek, to zapraszam do współpracy. Bo ja Diablo rozwalić nie mogę na Nightmare'ze. Jakoś mi to nie idzie, nie jestem jakimś super wielkim graczem. A, a może kiedyś mi się uda, nie? <laughs> No, pies, bierz to. O, schody w dół. I co? Co będzie na dole? Oczywiście na dole będzie kolejny, kolejny poziom zabijania. Flakowany. Zaczyna się tak samo. Znowu będę miał schizofrenię, że myślałem, że już tutaj byłem. Wiecie co, to ja za was tutaj pożegnam. Kolejna część, trzynasta, dobiegła końca. Mój pies zar-, za-, zarżnął. <laughs> Mój pies zagryzł jakąś, jakieś ścierwo, co tam łaziło. Ja jestem Boogie i TheBBRcast. Zapraszam do subskrypcji. Cześć.